Podobnie jak w roku ubiegłym, uroczystości dożynkowe w gminie Nowy Staw odbyły się w kościele parafialnym pod wezwaniem świętego Mateusza Apostoła. Podczas dziękczynnej mszy dożynkowej w intencji rolników mieszkańcy dziękowali Panu Bogu za tegoroczne obfite plony oraz sprzyjającą pogodę podczas zbiorów, a rolnikom, sadownikom i ogrodnikom za trud i ciężką pracę oraz ich codzienne zmagania na roli.
W ramach podziękowania ogłosiliśmy konkursy na wieniec dożynkowy, na piękny chleb, który został przyniesiony do kościoła, również za dekoracje wiejskie, które Państwo możecie oglądać na co dzień, przejeżdżając drogami przez nasze sołectwa. Jak i piękna wieś, konkurs też został rozstrzygnięty. W ramach tych konkursów wszystkim wręczyliśmy nagrody, co było podziękowaniem od samorządu za ciężką pracę na roli.